Czy oni nie pójdą wszyscy w straży, wiesz, nie skampią się wszyscy w czterech w straży i będą siedzieli.
No, strzelają tam i dobrze.
Raczej nie. Zobaczymy, może być szybka akcja.
No.
No, dziwowisko.
Kuźwa, no. Nie boją się, strzelają.
Mają snajpera. <laughs>
Czekajcie na mnie, bo ja tego party ja wam mam.
Spokojnie.
Zaproszenie do party.
Poszło.
Mam.
A teraz?
Jest. No.
Powinniśmy zrobić taką akcję jak grupa antyterrorystyczna, tylko najgorszym, najgorsze jest to, że tą mapę, tę, tę, tą flagę trzeba ściągnąć z wieży, nie?
Mm.
Mamy półtorej godziny, no niecałe. Biegniecie w stronę tego, co trzeba, tak?
Ja nie wiem, ja idę za nimi.
No widzę, tu miejscowość jest przed nami już. A! Tam jak u ciebie, Ewa, byłem, to widziałem, że beczka była. Jak byłem usuwać te zombiaki. Czy ja to beczkę usunąłem też?
Tak było. Nie wiem. Nie, nie.
Słuchajcie, ja trochę tą miejscowość znam. My nie musimy w ogóle wchodzić. My możemy wejść od pola. Słuchajcie. Poczekajcie, poczekajcie. Włączcie mapę.
Od tyłu ci chodzi, nie? Od z tyłu ten straży podejść, nie?
Tak, tam co Ewa była, kampiła, nie?
Mhm.
Od tamtej strony tam jest rusztowanie. Na rusztowanie możemy postawić beczkę i wejść bezpośrednio na dach.
O.
No, jest taka opcja.
A jeżeli będą patrzyli przez pomieszczenie, przez rusztowanie, też będą cię widzieć.
Ty...
Bo tam jest widok z okna.
No.
Jest, ale nam jest szybciej się schować, niż im, wiesz co, wychylić przez to okno, tak?
No. No możemy tak zaryzykować.
Yy... Druga sprawa jest duże pole, więc snajper się ustawia od strony pola, tak?
No.
Przepraszam, czy to jest ten Nowodymir? Czy coś tam?
Co?
Gdzie to jest? Bo ja tu widzę.
Czarnaja Poliana się to nazywa.
Czarna Polana. Przez H.
Okej, okej, widzę.
I ten taki płomyczek to jest to, co, co mam wejść.
Widzę, widzę.
I tak, na górze to jest północ, na dole to południe. Jakbyśmy wchodzili od północy, to tylko tutaj byśmy musieli Diegosa ściągnąć. Zapewne.
Bo Diego z tym z V S D to na pewno gdzieś tam w te pole poleci, tak?
No, jest taka możliwość.
Bo stamtąd ma, znaczy ogólnie na to wierzę, to z każdej strony jest dobry strzał, nie? Z V S D.
Mhm.
No dobra. Ja tylko swoje propozycje powiedziałem, ale jak wy widzicie to?
Kurde, no ciężko powiedzieć, no. To zawsze, jak jesteśmy na miejscu, to sytuacja się potem zmienia, nie?
Się zmienia w zależności od tego, co się dzieje, tak?
No, dokładnie.
Ale ja bym się trzymał w grupie. Jak...
No dobra, no ale zrobimy tak. Postawimy beczkę, to ilu wchodzi na ten dach? Dwóch, jeden?
No, znaczy teraz tak pomyślałem, to będzie kiszka, bo byśmy musieli zabić Diego najpierw.
No.
Zrobił tak, wszedł, wejście wszystkich, jeden po drugim rząd do stacji, do, do tej stacji. Na, na, znaczy do stacji, do tego. Po coś, po coś techniki są te y, antyterrorystyczne, tak? Jeden zginie, ale pierwszy może zginąć, ale drugi już zabije tą osobę, co będzie przed, tak?
Mhm.
Więc ja bym to robił jeden po drugim, wchodzić jednymi drzwiami.
No dobra.
No dobra, tylko najpierw, najpierw trzeba tam dojść,
I w miejscu...
Ale ja bym narobił zamieszania i chodził wokół i otwierał też.
te drzwi otworzyć.
No można i tak, no. No to wybieramy tak, wybieramy grupę operacyjną i jednego wabika, który będzie robił zamieszanie.
Dobra, ja mogę iść na Dawida, obojętnie.
Wabika. No to leć pierwsza. My za tobą troszeczkę będziemy się trzymać w stronę stacji tej straży pożarnej. Ty zaczynasz, tylko że ty będziesz na stratę, panie, ale powiesz, gdzie chociaż zginęłaś. Chodźcie, panowie. Albo poczekajmy, dobra, nie róbmy tego na, na ura. Yy, do zombiaka nie strzelamy. Nożem.
Pięć, trzy, dwa, coś.
Dobrze, dobrze się pobandażować. Może oczyśćmy najpierw te budynki i tak dalej. Tak zróbmy, ale, ale w grupie, nie?
No spokojnie. No.
Te, wtedy będzie dokładnie info. Jeden za drugim gdzieś tak, nie? Odległości. Ten budynek po lewej stronie bym sprawdził wysoki. Nie wiem, czy tam są okna, wyjście na, na ten.
Ten tu od razu?
Ten po lewej stronie, tak.
Pierwszy?
Tutaj yy, przed.
Uwaga, dwa zombie.
Kuźwa, jakoś dużo tych zombiaków się porespiło.
No tak wyszło widocznie.
Mi się zdaje, że ten budynek będzie czysty z tego powodu, że on ma na piętrze tylko jeden, jedno pomieszczenie z oknami.
Tylko czy one wychodzą na...
Mm.
Właśnie patrzę od strony straży, chyba nie.
One wychodzą.
Nie, raczej nie.
Są tylko drzwi od strony straży.
Tak.
Dobra, do przodu. Matix prowadzi teraz.
Tak, ja sobie tu krzakami idę.
Aha. No szkoda, że oni tych gmin nie brali, tak byśmy sobie zasmokowali z cały dach, nie?
No.
Dobra, przerwa na, na ten, na obserwację. Trochę wychylimy.
Jasne.
Napiszę do nich wiadomość.
Nic nie widzę przez zahaszczony.
Ruszamy do przodu troszeczkę. Chodźmy, chodźmy, Matix.
Idę.
Płotów się trzymać budynków, tak?
Mhm.
Czerwone drzwi, duże, duży budynek. Troszeczkę wy do przodu za bardzo poszliście.
Ja tu pójdę jakby bardziej od tyłu. Znaczy dobra, bo tu może też Diego polować na nas.
Brunetki nie, nie mamy w wyposażeniu, nie?
Nie.
Dobra, przebiegam przez ulicę na drugą stronę.
<laughs>
No.
Lepki wystają.
Wchodzę do budynku tutaj obok.
Ten czerwony?
Nie, nie, nie.
Jeszcze przed, tak?
Ceglany, żółty. Tak.
Jest ciemno.
Okej, tu jest czysto.
Ja bym sprawdził ten czerwony, bo...
Ten czerwony może być zamknięty, bo ja go zamykałem na poprzedniej rundzie.
To sprawdź, czy jest zamknięty. Jak jest zamknięty, to znaczy, że tam nie ma nikogo. Chyba że wszedł ciebie lutować.
Dobra. Mm, nie, ja go zamknę specjalnie, wiesz? No, nikogo tam nie było w środku.
Tych zombiaków.
Okej, zamknięte są drzwi.
Dobra, to do przodu pod to wiatę podbiegam.
Ja tutaj tyłem pójdę. Tego tyłu czerwonego.
Z zombiakami może być problem. Yy, słuchajcie. Potrzeba nam waszej pomocy. Kto jest najdalej? Dan, zdejmij swój tłumik, ale ty ze złej strony jesteś, będę się spodziewać.
No.
Dobra, nieważne. Tak, żebyś, żeby ktoś był po drugiej stronie, mógł oddać strzał, wiesz co, nie? Żeby odciągnąć zombiaki.
No to mogę podejść, jak jesteśmy.
Nie, nie, dobra, w porządku. Podchodzimy tak, jak idziemy.
Zamknięte drzwi to są. Na pewno ja ich wcześniej nie zamykałem.
Czerwony budynek czysty?
Dobra, to w środku w tej budce? Tak, tak, zamknięte.
Otworzycie?
To ty broń przy... zrobiłeś coś z bronią?
Ja zmieniłem, no. Otwieram.
Ale to nie masz obstawy, Ewa, podejdź do niego.
No ja to no.
Dobra, uwaga. Otwieram. Czysto.
Tymi jednymi drzwiczkami możemy spróbować wejść. One są ładnie obstawione, nikt do nas nie będzie strzelał. Tymi tutaj na straży pożarnej, co jestem przeciwko nich. Potem są obstawione.
Wejdziemy do środka, po cichu. Chodźcie do mnie tutaj. Cofnij, cofnij się, Matix, albo się przyczołgaj w dziurze.
Tak zrobię, no. I tu wszyscy jesteśmy pod płotem akurat.
Przez te drzwi wejdziemy wszyscy. Zamkniemy za sobą drzwi, żeby zombiaki nas nie tukły.
E, po kolei, Ewa, może iść ty najpierw.
Ale nie można przejść plecakiem chyba.
Kiedyś było można przyczołgać się przez to.
Da się, da się na pewno, ja się przegrałem ostatnio. Ty, a, bo to są dwa wejścia od tyłu.
Że...
Ja bym dwoma zaryzykował, no ale jak ty chcesz. Tu na pewno obstawiam...
Nie, nie idzie wejść.
Nie da się?
Dobra, to cofnijcie i ten.
A przeskoczyć?
Usłyszą, jak robisz h.
O, mi się zdaje, że oni tak już słyszą kroki. Dobra, to cofajmy powoli sobie. Cofajcie się. Ja będę osłaniał.
Dobra, to słuchaj, otworzysz mi te drzwi, ja poczekam, aż przejdziesz potem tam na te drugie drzwi i wejdziemy we dwójkę razem, tak?
Hmm?
Yy, no, po, podzielimy się na dwie ekipy, tak?
Cofnijcie się kawałek, tutaj można się przeczołgać za zakrętem przy płocie.
No dobra. Idę do ciebie.
Dobra, w środku strzał. Po co?
Zombiaki chcę przywołać. Uwaga, zombiaki będą szły. Specjalnie strzelali. Do roga chodźcie.
Czekamy, no. Chwila. Ze stopy gościa na górze. Jest ta dziura, co rury się zjeżdża. Tam są dwie rury takie, nie?
Tak.
No co?
Chyba nie unikniemy walki.
Tak, no tam się da popatrzeć.
No nie ruszamy się.
No, zombie tu biegnie.
Wyciągniecie nóż.
Jeden walczy. Jeden, jeden.
Co?
Kur.
Spokojnie, spokojnie.
Żebyśmy się nie pochlastali.
Mhm.
Dobra.
Dobra, zmiana.
E.
Teraz ja będę walił zombiaki.
Okej.
To Ewy jest zombiak.
Uważaj. U- Uważaj, za tobą jest.
Kurde.
Muszę się bandażować.
Ja walę na ostro już.
Kurwa, leżę. Na dachu są.
Zdjęty, tak? Zabiję go? Dachu sto V S D?
Eee, Diego znowu na dachu, na bank.
A tego, co- ja nie zabiłem tego gościa, czy zabiłem?
Nie, Matix jedynie zginął. I tyle.
Kogo ja zabiłem? Radzia.
Tak, Radzia, no.
Dobra, przeładunek amunicji, tam poradzicie sobie z tymi zombiakami, czy nie, Ewa? Strzelać do zombiaków. Na bezpieczną pozycję, doładujmy magazynki. Jest nas trójka na dwójkę.
Ja się muszę bandażować, bo krwawię znowu.
To powiedz sobie to strzykawka.
Czarno mam, pewnie zaraz padnę. No. Umarłam. Nie zdążyłam, nie zdążyłam się bandażować.
Miałeś dużo...
No to Dan.
Mhm.
Ładuj magazynki. E, powiedz mi, w którym miejscu on był na tym dachu? Matix.
E, tam gdzie masz drzwi na dachu, wiesz w którym miejscu? Wychodzi się drzwiami z budynku na, na taki daszek i na niego jest drabinka na wieżę. Na ten większy daszek i na potem jest e, wieża. Wiesz, o co mi chodzi?
Mhm. Pewnie z trzeciej osoby z tego mierzy. Piotr został, tak? I Diego.
To zombiaki nas rozwaliły.
Próbuję odstrzelić te duże drzwi czerwone jedne. Fala zombiaków. Yy, Dan.
Mhm.
Chujowo jest.
Hm.
Patrz co miał ten. Yy, wezmę magazynki od tego. Od Radzia. Podbiegasz do mnie?
No ja jestem tutaj przy tobie, osłaniam cię.
Pomyślmy, jak to zrobić. Wchodzimy do budynku i tyle. Yy, tak, yy, tylko powiedz mi, Matix, gdzie ty padłeś z tym swoim lockpickiem?
E, tam gdzie nas zombiaki zaatakowały, w tym rogu przy płocie.
Kto to? Lucyfer.
Czyli jeden został?
A Piotr?
To by się jednego zabili tylko.
No, a, no ja zabiłem tylko...
Na, na dachu jest snajper. Widziałem go. O teraz stoi i ten mierzy do mnie.
To Diego. Ładny ten. Wymierzył do mnie. Widzę go, ale no.
Chodź, zmienimy pozycję. Yy, przebiegniemy na drugą stronę tego. Straży.
Jak się popełnia samobójstwo?
F jedenaście.
To się przyszedł się?
No, próbujemy. Ja bym próbował wejść przez te duże drzwi. Przez te czerwone.
Masz tego mojego lockpicka?
Nie, nie możemy tam podejść, bo tam właśnie Diego skurwa czatuje.
Mhm.
Dobra, otworzyłem te drzwi. Muszę <clears throat> przeładować. Ja krwawię, cholerka, ty.
Chcesz bandaże?
Mam bandaż, tylko chcę bezpieczną pozycję. Idę do tego y, baru. A że ktoś jest chyba, bo są zabite zombie w środku. Kurwa. Y, Dan, przybiegniesz tu do mnie? Dasz radę?
Mhm.
Musimy sprawdzić górę, zanim ja się zabandażuję, wiesz? Chodź, wchodź, zamykaj drzwi.
Coż to jest? Czemuż te drzwi się nie chcą zamknąć?
Cześć, jebną mi.
Sorry. Kurde.
Idę na dół się bandażować.
No i to zacząłem nie ma nikogo.
Zaraz na, na wizji będziemy jechać.
Tu są zamknięte drzwi. Ale tu są chyba na pole, nie?
Tak, tam nic nie ma dalej.
Ale jebło.
Doładuj magazynki. Kurwa, mało tej amunicji, już nie, nie mam amunicji.
Coś to ci dam, bo mam tego pełno.
Nie, przepraszam, nie zauważyłem, że mam ten, wiesz co. Że mam e, o jeden magazynek. Dobra, próbujemy. Beczko zostawili wejście, to są dziady.
<clears throat>
Ale czy ja mógł wejść to beczko, czy nie? Nie wiem, czy to już pora na noktowizję. A, drugi myk. Snajper nie widzi, jak ma noktowizję założoną. Czekajmy, aż się ściemni do końca. Nie będzie mógł strzelać.
Mhm.
Ale my też nie. Gdzieś w obwodzie może być jeden. Wiesz co, może my spróbujmy ten myk, ale to z- za wolno będzie.
Mm.
Z tą beczką, wiesz o co chodzi. Co mówiłem o rusztowaniu.
No, no.
Oni pewnie tą beczkę wzięli tu, co Ewa siedziała. Zamknięte. Zamykane wszystko jest. Jak tu kurwa go zdjąć? Dobra, próbuję wejść tym, tym wejściem co wcześniej. Diego gra z trzeciej osoby, to on widzi, wiesz co, nawet po kątach. Te drzwi cały czas są otwarte. Jestem w środku.
Dobra, już tam podchodzę do ciebie.
Piotra mi prze... Piotra zabiłem czy nie?
Nie, nie,
Przesunęło mi go gdzieś.
Bandażuj się, ja cię osłaniam.
Umrę tu już, bo już nie mam życia, nie? Panie mnie na razie. Wycofaj trochę. Za nami jest gość. Za nami. Dół, dół, dół. Dół. Ta, patrz schody, schody patrz. Idź na schody po prostu. Zejdź na schody.
Dobra, zginął. Diego.
Piotr. Też? Wszystkich zabiliśmy?
No. No chyba tak.
No, brawo.
Die Diego próbował zamknąć drzwi.
Okej. Możemy się przenieść na kanał. Przeżyłem. Kurwa, przeżyłem. Życia nie mam. <laughs> O lol.
Brawo!
Ale jaja. Ale jaja. Flagę, nie, nie musimy ściągać flagi. Wygraliśmy.
No, pięknie.
A to Diego, a to Piotr. Dobra.
No, Diego sobie tak fajnie leży przy drzwiach. <laughs>
Przechodzimy, przechodzimy na kanał wyżej, znaczy na kanał niżej, albo ich przeciągam.
Okej.
Zabił mnie, Armor.
Zabiłem, a co miałem zrobić?
Aha, kto to spadł?